Od momentu powstania Pakistan był państwem narażonym na niebezpieczeństwo, osaczonym pomiędzy wrogią Indią a wrogim Afganistanem. Ale w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku przez krótki moment Islamabad próbował rozszerzyć swoją sferę wpływów na Azję Środkową. Związek Radziecki właśnie się rozpadł, a komunizm wycofywał się z Azji Środkowej, podczas gdy islam zalewał ten region. Brak koncepcji narodowości spowodował powstanie w regionie próżni władzy prawie wielkości kontynentalnych Stanów Zjednoczonych. Wieki wcześniej Azja Południowa i Azja Środkowa dzieliły głęboko zakorzenione więzi religijne, polityczne, kulturalne i handlowe. Pakistan podjął się zadania ożywienia tych starożytnych więzi i w tym procesie przekształcił się w superpaństwo. Nazywam się Sioban i witam w CaspianReport. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź kanał Bonnie Wright. Tworzą animacje na różne tematy, takie jak obecny koronawirus czy niedawne protesty w Ameryce. Ich najnowsze wideo skupia się na wieżach komórkowych, jak działają i jak naprawdę wpływają na ludzi. Sprawdź ich kanał, aby dowiedzieć się więcej. Link znajdziesz w opisie i sekcji komentarzy. Kiedy Pakistan ogłosił się niepodległym państwem w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, otworzyło to stare pytania dotyczące etnicznych linii podziałów Azji Południowej. Po drugiej stronie granicy, w Królestwie Afganistanu, pasztuńscy nacjonaliści natychmiast zaczęli dążyć do włączenia wszystkich terytoriów zamieszkanych przez ich etnicznych krewnych. Afgańscy Pasztuni popierali pomysł Pasztunistanu i wysuwali irredentystyczne roszczenia do całego obszaru Pakistanu zamieszkwanego przez Pasztunów. Napięcia polityczne wzrosły do tego stopnia, że Afganistan na krótko zablokował przyjęcie Pakistanu do Organizacji Narodów Zjednoczonych. Gdy Pakistan powstał mimo wszystko, rząd afgański zaczął wspierać pasztuńskie grupy separatystyczne w nowo niepodległym Pakistanie. W tamtym czasie Pakistan był dość wrażliwy. Jego terytorium było podzielone na dwie nieciągłe części, podczas gdy Indie rościły sobie prawo do regionu Kaszmir. Gdyby powstał Pasztunistan, prowincje Sindh i Balokistan mogłyby się również podzielić, a Pakistan zostałby zredukowany do prowincji Pendżab. Stawka nie mogła być wyższa, a nad Pakistanem wisiało widmo efektu domina secesjonistycznego. Po okresie przemocy fizycznej, embarg i politycznych zagrożeń relacje ostatecznie ostygły, gdy afgański premier zrezygnował ze stanowiska. Pod koniec lat sześćdziesiątych jednakże pojawił się nowy front we wschodnim Pakistanie, czyli współczesnym Bangladeszu, gdzie społeczne niepokoje przekształciły się w masowe nieposłuszeństwo obywatelskie. Bangladescy ustawodawcy domagali się większej autonomii od Islamabadu, a impas doprowadził do sporadycznych potyczek między siłami rządowymi Pakistanu a protestującymi Banglijczykami.
Ostatecznie jednak Pakistan stracił kontrolę nad swoimi wschodnimi terytoriami, a Bangladesz ogłosił się niezależnym suwerennym państwem. To, co wcześniej uważano za zagrożenie związane z Pasztunistanem, zdarzyło się zamiast tego z Bangladeszem, co udowodniło, że teoria secesjonistycznego efektu domina jest rzeczywista. Pakistan spędził następne kilka dekad na nieustannym dążeniu do zjednoczenia swoich społeczności poprzez kształtowanie narodowej tożsamości opartej na islamskich cnotach. Podczas gdy wcześniej nie powiodły się idee świeckie, zastosowanie wiary jako elementu unifikującego przyniosło niezwykły sukces w doświadczeniu Pakistanu. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku pakistańscy ustawodawcy zaczęli myśleć na dużą skalę i zaczęli ponownie rozważać swoją narodową tożsamość. Do tego czasu zdarzyły się dwie rzeczy. Afganistan pogrążył się w absolutnym chaosie, a Związek Radziecki rozpadł się na mniejsze jednostki. W Azji Środkowej były radzieckie republiki socjalistyczne Kazachstanu, Kirgistanu, Turkmenistanu, Uzbekistanu i Tadżykistanu stały się niezależnymi narodami. Chociaż każde państwo miało swoje własne symbole narodowe, wieki rządów rosyjskich zniszczyły wszelkie poczucie świadomości kulturowej czy narodowej. Gdy Sowieci opuścili ten obszar, a wpływy komunistyczne zniknęły, na powierzchnię wyszły historyczne wspomnienia. Z wyjątkiem Tadżykistanu cała Azja Środkowa była domem dla etniczności mówiących językami tureckimi, a wszystkie z nich były integralną częścią świata muzułmańskiego. Więc kiedy granice radzieckie upadły, a wraz z nimi ideologia komunistyczna, najwyżsi urzędnicy komunistyczni przekształcili się w nowych ojców założycieli. Byli komunistyczni silni ludzie stali się despotami, a aby umocnić swoją władzę, wznosili swoje statuły, ustanawiali swoje urodziny jako święta narodowe, jednocześnie umieszczając swoje billboardy na całym nowym terytorium. W przestrzeni pozbawionej narodowej tożsamości i ideologii społeczności w Azji Środkowej były zdesperowane, aby uwierzyć w coś. Islam wypełnił tę potrzebę, tak jak miało to miejsce w Pakistanie. Pierwsze były mocne argumenty, aby wiara mogła rozkwitać. W starożytności Azję Środkową często nazywano Chorasanem, gdzie potężni tureccy królowie, watażkowie i najemnicy przemierzali równiny w poszukiwaniu łupów i podbojów. Niektórzy z nich podróżowali na zachód, jak Timur. Inni skierowali swoje spojrzenia na południe, jak Babur, który założył imperium Mogołów. Tak czy inaczej, Azja Środkowa była głęboko związana z historią Bliskiego Wschodu i subkontynentu indyjskiego. Teraz jednak społeczności w Kazachstanie, Kirgistanie, Turkmenistanie, Uzbekistanie i Tadżykistanie szukały spójnego społecznego znaczenia.
Zazwyczaj świat zostawiłby to w spokoju, jednak w latach dziewięćdziesiątych badania geologiczne obliczyły, że basen Morza Kaspijskiego posiada ogromne rezerwy węglowodorów, drugie tylko do regionu Zatoki Perskiej. Ten fakt podniósł Azję Środkową do rangi magazynu energii, był tylko jeden problem. Turkmenistan, Kazachstan i Uzbekistan, narody, które odziedziczyły bogactwo węglowodorów, były bez dostępu do morza. Turcja, Iran i Pakistan były pierwszymi, które rozpoznały kulturowy przepływ Azji Środkowej i bogactwo energetyczne jako próżnię władzy, a także przypadkiem są jedynymi trasami zdolnymi dostarczyć regionalne węglowodory do uprzemysłowionego świata. W związku z tym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Ankara, Teheran i Islamabad ożywiły i rozszerzyły Organizację Współpracy Gospodarczej, aby obejmowała pięć republik Azji Środkowej. Celem było stworzenie nowych rurociągów i wprowadzenie wspólnego rynku dla towarów i usług na całym regionie z długoterminowym celem polegającym na ponownym zgrupowaniu bloku w kierunku strategicznych implikacji. Ankara badała sposoby promowania idei panturkizmu, ponieważ większość republik Azji Środkowej była turecka, ale ogromna odległość położyła kres temu planowi. Tymczasem Teheran zainteresował się promowaniem swoich głębokich historycznych związków z Azją Środkową. Ale ta wizja zakończyła się nagle, ponieważ Irańczycy przestrzegali innego odłamu islamu. Pakistan został jedynym potencjalnym rozgrywającym w wyścigu o Azję Środkową, a Pakistan spełniał wiele z kryteriów. Przestrzegał sunnickiego islamu, był w bezpośrednim sąsiedztwie, dzielił kulturowe podobieństwa, a podobnie jak Azja Środkowa, Pakistan również przeprowadził pewne poszukiwania duszy. Więc wiedział, jak budować społeczną spójność i możliwie jak połączyć Azję Środkową z Pakistanem. Doceniając historyczną okazję, euforia opanowała Islamabad. Nagle Pakistan wydawał się, jakby miał się wyłonić jako ciężki gracz na globalnej scenie politycznej. Jeśli Islamabadowi udałoby się nawiązać jakieś umowy handlowe z Azją Centralną, mógłby umocnić swoją pozycję. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Pakistan zaoferował około dziesięć milionów dolarów kredytu Kazachstanowi, Kirgistanowi i Tadżykistanowi, aby założyć wspólne przedsięwzięcia w przemyśle bawełnianym, tekstylnym, farmaceutycznym, telekomunikacyjnym i rolniczym. Pakistan podpisał umowę z Uzbekistanem na budowę autostrad, zakładów produkcyjnych, a nawet na ustanowienie komunikacji satelitarnej. W Tadżykistanie i Kirgistanie Pakistan podpisał umowy na import energii hydroelektrycznej i zobowiązał się do zwiększenia zasięgu języka angielskiego w bankowości, księgowości, ubezpieczeniach, dyplomacji i tak dalej.
Te początkowe projekty obejmowały handel i naukę, edukację i turystykę, ale wisienką na torcie był rurociąg turkmeński, który ciągnął się od Turkmenistanu do pakistańskiego portu w Karachi, skąd tankowce mogły wysyłać ropę naftową gdziekolwiek indziej. Specyfikacja techniczna planu była dość prosta, a ponieważ omijała zarówno Iran, jak i Rosję, przedsięwzięcie zyskało aprobatę Waszyngtonu. Teraz wierzono, że ten rurociąg dałby Pakistanowi znaczny wpływ na Azję Środkową, umożliwiając Islamabadowi promowanie swoich interesów handlowych i stopniowe przyciąganie regionu do swojej strefy wpływów. W zaledwie kilka pokoleń władza Islamabadu rozciągnęłaby się od syberyjskich równin Kazachstanu do tropikalnego wybrzeża Morza Arabskiego. Pakistan nie tylko zyskałby ogromną głębię strategiczną, ale także znaczny wzrost siły roboczej, zasobów, logistyki, finansowania i tak dalej. Te atuty zrównałyby szanse z Indiami, a z pewnością był to cel wart dążenia. Był tylko jeden problem. Rurociąg turkmeński, główny projekt w kierunku hegemonii Pakistanu, musiałby przejść przez bezprawne terytorium Afganistanu. Afganistan nie tylko dzielił wspólną granicę z Turkmenistanem, Uzbekistanem i Tadżykistanem, ale również zapewniał bezpośrednią trasę dla ruchu drogowego, kolejowego i lotniczego. Na pierwszy rzut oka budowa rurociągu przez jedno z najbardziej chaotycznych miejsc na Ziemi wydaje się nieracjonalna. Nagrodą jednak było Pakistan, który mógł dorównać Indiom pod względem zasobów i możliwości, czego Pakistańczycy nie mogli przepuścić. To był strzał w ciemno, ale mimo to okazja. Jedno było pewne. Pakistan miał długoterminowe strategiczne interesy w Afganistanie, które były kształtowane przez czynniki, siły i rozważania wykraczające poza sam Afganistan. Pakistańska agencja wywiadowcza Inter-Services Intelligence wierzyła, że to jest możliwe do zrealizowania. Afganistan mógł być podporządkowany, a wszystko, co musieli zrobić, to stworzyć korytarz do Azji Centralnej, który zaczynałby się w Peszawarze, kontynuował przez Dżalalabad i Kabul, ciągnął dalej do Mazar-e Sharif, aż w końcu dotarłby do stolicy Uzbekistanu, Taszkentu. Równoległy korytarz miał być stworzony wzdłuż turkmeńskiego rurociągu. Gdy stało się oczywiste, że pakistańskie grupy zastępcze nie są w stanie dostarczyć żadnego z korytarzy, Islamabad zaczął wspierać nowo powstających talibów od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Okazało się to być katastrofą. Talibowie zaostrzyli endemiczną przemoc w Afganistanie. Następnie obrócili się przeciwko Pakistanowi, ponieważ odmówili uznania linii Duranda za granicę międzynarodową, skutecznie ożywiając ideę zjednoczonego Pasztunistanu. Co więcej, wzrost wpływów talibów pobudził ruchy dżihadystyczne na peryferiach, w tym w nowo niepodległych państwach Azji Środkowej. Islamskie milicje pojawiły się w Uzbekistanie, Kirgistanie i Tadżykistanie.
Jeśli dżihadizm był pomysłem Pakistanu na społeczną spójność, to Azja Środkowa nie chciała mieć z tym nic wspólnego. Urzędnicy w Taszkencie oskarżyli swoich pakistańskich odpowiedników o bezpośrednie szkolenie uzbeckich dżihadystów i celowo ograniczyli stosunki polityczne i gospodarcze. Inne kraje poszły za tym przykładem, a miesiąc miodowy Azji Środkowej z Pakistanem szybko się skończył. Aby przypieczętować umowę, wiele republik Azji Środkowej zdecydowało się na ponowne nawiązanie więzi bezpieczeństwa z Rosją. Na przełomie tysiąclecia wizja Islamabadu na superpaństwo zginęła w zarodku, a reszta to już historia. Pokorny wobec swoich przeszłych porażek, Pakistan prowadzi dziś bardziej skromną politykę. Jego głębokowodne porty w Karaczi i Gwadarze służą jako idealne centra wysyłkowe, zapewniając śródlądowym republikom Azji Środkowej, Afganistanowi, a nawet regionowi Xinjiang w Chinach bardzo potrzebny dostęp do Morza Arabskiego. Przeniesienie uwagi na własne terytorium ma o wiele więcej sensu. W końcu władza polityczna bez władzy ekonomicznej jest po prostu jałowa. Tu Sioban z Caspian Report. Pamiętaj o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji. Dziękuję za oglądanie i Saul.